W dwa tysiące trzecim roku dwóch mężczyzn ukradło zaparkowanego Boeinga siedemset dwadzieścia siedem z lotniska w Angoli i odleciało, wywołując poszukiwania na całym świecie. Do dziś samolot nie został odnaleziony. Interesujące fakty. Ostatni jest niewiarygodny. Coca-Cola Company ma własną prywatną ochronę, która jest większa niż policja w Atlancie w stanie Georgia. Jest osoba, która chce cię porwać. Jest to pierwsza osoba, która wyświetla się po kliknięciu udostępnij, a następnie Messenger. Zwierzęta nie są przetwarzane na skórę. Skóra jest produktem ubocznym przemysłu mięsnego. Jedynym sposobem na łaskotanie siebie jest przejechanie językiem przez dach ust. Skomentuj łaskotałem i pozwól autokorekcie dokończyć zdanie. Przypnę najśmieszniejszy komentarz. Wiewiórki przenoszą te same choroby co szczury, ale ludziom to nie przeszkadza, bo są słodkie. Istnieje gatunek meduzy, który jest biologicznie nieśmiertelny. Oznacza to, że teoretycznie może żyć wiecznie, o ile nie zostanie zjedzona lub zraniona. Lokalizację.